Witam w już piętnastym odcinku Łapacza Trolli. Jak widzicie, znów to jest ten dobry odcinek. Jest w lesie, jest moc, jest wiatr. Oby tylko nie wiał w mikrofon. Zaczynajmy z waszymi komentarzami.
Widziałem cię na koncercie Happysadu w Szczecinie.
Tyle, że ja nigdy nie byłem w Szczecinie.
W jakim programie robisz cięcia i wstawiasz napisy do filmów?
O, jaki ładny kotek. Przecież to już było. Ale to nie zmienia faktu, że to naprawdę ładny kotek. Nigdy nie odpowiesz na to pytanie, prawda? Ach, kotki.
Wiesz o tym, że masz takie same okulary jak moja koleżanka z klasy? Jak się z tym czujesz?
Czuję się z tym całkiem kobieco. Jeszcze tylko stanik i możecie na mnie mówić to coś.
Czemu łapacz trolli, a nie na przykład łapacz motylków lub jednorożców?
Zobacz sobie komentarze pod moimi filmikami i odpowiedz sobie na pytanie, czy jest tam więcej motylków czy trolli.
Weź ty zetnij włosy, bo wyglądasz jak jakiś dziwak. U zero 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 jeden F cztery jeden D.
Weź ty pisz normalne emotikonki, bo wyglądasz jak jakiś dziwak.
Co byś zrobił, gdyby do twojego domu w środku nocy wszedł mózgożerny miś Puchatek, wyjadłby ci miód z uszu, spałaszował całą mambę i zjadł twojego jednorożca i mówił.
Wara od mojej mamby?
Żaba nie chce iść spać. Co mam robić?
Jak to nie wiesz, co zrobić? Zaśpiewaj jej jakąś żabią kołysankę. Nie znasz żadnych żabich kołysanek?
Karton. Dzisiaj pod moim blokiem spalili karton. Co z tym zrobić?
Za chwilę dzwonię po moich kolegów i już tam jadę. I wiesz, co zrobię? Nic, bo nie mam kolegów i nie umiem się bić.
W nocy przychodzi do ciebie wróżka zębuszka i zamienia cię w Putina. Co robisz?
Ustawiam cel głowic nuklearnych na wszystkie najważniejsze punkty na Ziemi i ogłaszam, że przejmuję świat.
Wierzysz w reinkarnację? Jak myślisz, kim byłeś w poprzednim wcieleniu?
Wycieraczką.
YouTube jest od trzynastu lat? Moja kuzynka ma trzy lata i ogląda bajki na YouTubie.
Ło, popatrz, taka młoda, a już hakerka.
Karton myśli, że kupa to czarna czekolada.
A Kacper myśli... A nie, Kacper nie myśli. Handluj z tym, plażo!
Czemu ta seria nazywa się Łapacz Trolli?
A jak miałaby się nazywać? Jagódka?
Tak, Jagódka, tak jak te fajne nazwy programów Banshee.
Ta, i wtedy już wszystko byś miał skopiowane od Banshee.
Wiem, co czujesz, też jestem nienormalna i mam odstające uszy.
Och, wreszcie ktoś, kto mnie rozumie. Naprawdę dziękuję. Od razu mi cieplej na sercu. Jakby mi ktoś tak, takie gorące kakao wylał.
Karol, pokażesz swoje zdjęcie, jak byłeś mały?
Proszę.
Czemu jak mówisz, to machasz rękami?
Ale powiedz mi, o co dokładnie chodzi ci z tym machaniem rękami, bo ja nie do końca rozumiem, wiesz? Naprawdę nie wiem, o co ci chodzi.
Jesteś mądry czy nie, prostokąt?
<laughs> Jestem głupi.
Masz tak seksowne czoło, że aż mam ochotę je oblizać.
Dzięki. A jeśli grasz w Minecraft, to napisz do mnie. Lubię dziewczyny, które potrafią dobrze postawić kloca.
Obleśny dowcip!
Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do innych filmików i zapraszam też na mojego Facebooka, bo sporo się tam dzieje, dodaję tam fanarty, różne ciekawe rzeczy, naprawdę warto obserwować. Link oczywiście w opisie. Pa pa, trzymajcie się ciepło, cześć! Nie wiej!
O ja, powtórka kulis innych kulis, ło. Jak będziemy wiać w, pod wiatr, to będzie przestanie wiać. I ogłaszam, że przejmuję świat. I zaczynam rozpierduchę. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. To wszystko. Do widzenia państwu.
Pip.